Hejka, witam się z Wami już coraz bliżej święta, ja uwielbiam święta. W związku z tym robię kalendarz adwentowy dla Artura. No oczywiście nie mogę jeszcze pokazać, co w tym kalendarzu jest, ponieważ Artur sam to teraz ogląda. Już 2 lata temu robiłam Arturowi kalendarz i to był kalendarz wyłącznie z prezentów. Także kochanie, teraz tak nie będzie. Będą też zadania, dostaniesz list. W sumie już nawet w tym filmie dostajesz ten list, bo od razu to będzie pierwszy. Mam już przygotowane papiery, już za mną są rzeczy. Więc wiadomo, nie obędzie się bez świątecznych bokserek, skarpetek, to na pewno. I teraz muszę się przyznać, że okłamałam Cię. Jak byliśmy ostatnio na burgerku, dla mnie wczoraj, dla Ciebie 3 dni temu. Dlatego Cię wysłałam do domu. Nie żebyś już zaczął robić sałatkę, tylko chciałam dokupić parę rzeczy. <laughs> Już miałam konkretnie rozpisane, co chcę kupić, po prostu musiałam to znaleźć. Dobra, zaczynamy świątecznie. Ja biorę się za pakowanie, bo już pierwszego chcemy mieć choinkę. No i wiadomo, muszę mieć co ułożyć pod tą choinkę. Dobra, prezenty już przyszykowane. Wiadomo, nie wszystkie, muszę jeszcze trochę dokupić. Znaczy trochę dwie rzeczy. Chciałam bardziej stonowany papier, jakiś tam szary czy coś takiego, ale nie było, więc kupiłam takie metaliczne, ale w sumie fajnie to wygląda. 1 grudnia jadę właśnie do pracy i tak jak się zapowiedziałam, codziennie będę miała jakiś świąteczny element na sobie. W sumie już osoby z mojej pracy mogły przywyknąć, no bo rok temu też tak samo, codziennie miałam, jak nie wiadomo, swetry, no to jakieś świąteczne skarpetki. Także wszyscy są świadomi, że po prostu uwielbiam święta. Dzisiaj ubieramy choinkę. Chcę Arturowi dać też ten kalendarz adwentowy. No wiadomo, dzisiaj jest pierwszy, więc tak jakby musimy odhaczyć pierwszy. Ale już się obawiam, że będzie zły. Może nawet nie tyle, że się obawiam, że będzie zły, co jestem przekonana, że będzie zły. Z racji tego, że w sumie w zeszłym miesiącu kupił sobie parę rzeczy, to tak naprawdę trochę drogich rzeczy. I właśnie mówił, że możemy potraktować, że to jest jego prezent świąteczny, że sam sobie zrobił, dostał to, co chciał, no i że ja mam nic nie kupować, no bo właśnie coś też, co chciał, żebym mu kupiła, kupił sobie powiedzmy zamiennik. Więc w sumie nie dość, że nie chciał prezentu, to dostanie prezent, no i tym prezentem będzie jeszcze więcej mniejszych prezentów. Także wydaje mi się, że wiadomo, ucieszy się, ale będzie też trochę zły. No zobaczymy później. Możesz mi znaleźć, po co to jest, bo ja ogólnie tego nie potrzebuję. Czy to jest konieczne? Nagrywamy.
No po co?
Będzie film. I znajdź, co to jest, bo ogólnie ja tego nie potrzebuję.
Czemu rzuć piosenka się nazywa?
I wanna wish you.
Tak.
No tak.
No.
No tak naprawdę.
No naprawdę, nie? No wpisz.
Tak, po hiszpańsku.
Przecież to nie jest po hiszpańsku.
No jak to nie?
Jest inna. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
No i co to znaczy?
Wesołych świąt.
Po jakiemu?
Po hiszpańsku.
A to się pytam, czy po
No dobra, to nie było to. To było Feliz Navidad.
No.
I wanna wish you. To było.
Nie, no to było to. Już przed chwilą to.
Dobra, dawaj, może być.
Moi drodzy, to jest Kai. Przepraszamy, nie wszystko jeszcze gotowe.
Ty, jak ja to? Aha! To jeszcze. Ale tak patrzę, jak to działa. Tak? Zamówiłam takie piękne bombki. Tych to w ogóle zamówiliśmy więcej, bo dla wielu osób. A te w sumie musieliśmy domówić, bo zamawialiśmy coś innego. I żeby nie płacić za dostawę, to musieliśmy coś domówić. Ale te mi się bardziej podobają, więc u nas na choince będą wisiały te. Nie oszukuj! Artur! No przestań, bo zaraz telefon strącisz. Idź normalnie.
No oszołomie, to weź mnie prowadź normalnie.
Czekaj. No nie strącisz. Masz zamknięte?
No.
Proszę, możesz otworzyć. Drogi Arturze, obraziłeś się na mnie?
Przestań.
Już tyle lat nie dostałem od ciebie listu, że zaczynam zastanawiać się, czy aby na pewno mnie lubisz. Na szczęście twoja żona napisała do mnie, co byś chciał dostać. W tym roku poza prezentami czekają na ciebie także zadania. Niektóre z nich będziesz musiał wykonać sam, inne ze swoją lubą. Dziś tylko informacja, a zabawę zaczynamy od jutra. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił. Nagrywajcie filmy na YouTube, na pewno wszystkie obejrzę. Bądźcie zdrowi, ucałuj żonę i całą rodzinę. Twój święty Mikołaj. PS. Nie złość się na nią za ten kalendarz. Ona o niczym nie wiedziała.
A ty oszołomiona jesteś.
<laughs> Wow, całuj. Jeszcze raz, czy mój mąż się cieszy?
Mhm.
Powiedz, co powiedziałeś.
Bardzo się cieszę.
Ale wiesz, co ja mówiłam? Ja już mówiłam to, co ty przed chwilą w filmie.
Że?
To, co powiedziałeś.
Że bardzo się cieszę.
Nie, to, co powiedziałeś najpierw.
Tam krem kupiłaś jakoś na zmarszczki?
Nie.
No jak to taki nie kupujesz <laughs> prezentu?
Ale jeszcze jednego mi brakuje, to ci mogę dokupić.
Super.
Zapytałam przed chwilą Artura, czy się cieszy. Powiedział, że nie, jest wściekły.